Hejka moi kochani! Śmieję się, bo tam leży Brian. I słuchajcie, ja mu mówię, Brian, chcesz oglądać coś na swoim telefonie, to idź stąd, bo ja chcę tutaj w końcu coś nagrać. A on mi mówi, nie, ja tu będę. Hmm. Lampą rusza Emilia. Eee, nie, bo ja tu będę, bo ja cię kocham. Słuchajcie, wiecie co on mi powiedział wczoraj? Ja mu, wczoraj Brian sobie, w ogóle to Brian jest, mm, nie jest na kwarantannie, ale jest na e, nauczaniu, czyli zdalnym nauczaniu, uczy się w domu. Dlaczego nie jest na kwarantannie? Bo pół klasy jest na kwarantannie, pół nie, to by się na tym wyznał. W każdym razie Brian nie. E, no on gdzieś tam nie miał kontaktu z tym nauczycielem, z którym miała pół klasy. Przemilczmy temat. I wczoraj właśnie przyszedł Brian, ja mówię, Brian, pies szczeka, możesz go wpuścić? <clears throat> Brian mówi, mamo, chwilę, przecież inne psy są cały czas na polu. Ja mówię, Brian, no idź, bo mu łapki zmarzną. Jezu, inne psy mogą być cały dzień na polu i nic im nie jest. Ja wołam, Brian, ale ten pies mieszka w domu. Brian idzie, otwiera drzwi psu i wiecie co mówi? Fido, to mieszkasz w domu, a drzwi sobie nie umiesz otworzyć. <laughs> I bądź tu mądry i pisz wiersze. Tu normalnie idzie oszaleć. I takich y, atrakcji to ja mam praktycznie codziennie i wiem, myślę, że już poznaliście Briana i jego poczucie humoru. Słuchajcie, mam przepiękny kubek. Kubek dostała Emilka wczoraj od cioci Gosi. O, wyłoniło się i dziecko z buszu idzie. Z buszu, bo oczywiście już się rozczochrała. Nawet się warkoczyk rozleciał, co tata plut. Tak, coś... Powiedz głośno.
Ten dom to dom wariatów.
<laughs> Słyszeliście to? Dom wariatów. Tak, czasem tu jest jak w domu wariatów. E, tutaj dostała jeszcze takiego Kubusia Puchatka. I takiego jeszcze z Kubusiem Puchatkiem.
I tu, i tu.
Nie, to jest akurat ten. Jak jemu jest?
E, tygrys.
Tygrysek, tylko on się tam jakoś nazywał w tej bajce. I oczywiście jeszcze jest...
Jestem na drugiej stronie.
O, jest, to jest na... A, bo na drugiej stronie jest inaczej. Widzicie, jakie piękne kubeczki dostała Emilia, ma teraz znowu fazę na Kubusia Puchatka. I pościel też mamy Kubusiową Puchatka, no nie? Kubusia Puchatka.
I poduszkę.
I poduszkę, tak? I słuchajcie, ta pościel, uwaga, ona ma przeszło dziesięć lat, bo to była pościel jeszcze Briana. Także Brian miał wtedy jazdę na Kubusia Puchatka, teraz ma Emilia, a ja zatrzymałam tą pościel, bo była po prostu w bardzo dobrym stanie. I, yy, no i tak jakoś przypomniałam sobie, jak Emilia ostatnio ma tą jazdę i chcesz pokazać znowu kolejne skrzaty zeszły ze strychu, no nie? Tak, to jest ten długi.
To jest, no, drugi malinka.
<laughs> A i malinka, proszę bardzo.
Nie, truskawka, truskawka.
Aha, przedtem to było ojciec i syn, a to teraz już inaczej, tak? Dobra, w każdym bądź razie to jest ten...
To jest tata i ma i dziecko.
Ostatnie skrzaty z szafy wylazły. Tata i dziecko, piękne. Musimy znaleźć miejsce i w ogóle w ten weekend to myślę, że Ogarnę tyle salon, żebym mogła właśnie wjechać już trochę, przynajmniej z ozdobami świątecznymi. A ja od Gosi dostałam przepyszną kawę, którą sobie właśnie raz, że zaparzyłam, dwa, że yy, przesypałam do pojemnika po krówkach. Także, a one są w Biedronce, bo piszecie, że yy, nie ma są, tylko są droższe. Nie powiem wam dokładnej ceny, ale wiem, że są, bo u nas nadal normalnie w sprzedaży są. E, słuchajcie, powiem wam, zima zatrzymała się u nas na dłużej i wczoraj Emila ostrożnie, bo całym trzęsiesz y, tym telefonem. Tak, y, zatrzymała się zima na dłużej i wczoraj jak jechałyśmy właśnie do Gosi, to oglądałyśmy las, naprawdę ma swój urok. On, y, uwielbiam las cztery pory roku oglądając, także y, gdzieś tam będziecie mieć chwilę przebitki, jak y, jedziemy przez ten zaśnieżony las. Y, dobra, i jeszcze wstąpiłyśmy Wstąpiłyśmy do skrytki pocztowej i chciałam podziękować, bo tutaj już y, mam dwie kartki, ja po mi się cieszę, bo to jest po prostu fenomenalne, ja sobie będę je zbierała tak jak w tamtym roku mm, i przechowuję sobie w pudełeczku i będę miała pamiątkę kiedyś, jak zamknę kanał, to po prostu usiądę i będę oglądała y, te moje kartki od Was. Tutaj y, mam prześliczną kartkę z choinką i y, serdecznie pozdrawiam drapińskie moje kochane, które oglądają mnie chyba od początku gdzieś tam. Mówię dwie, bo pamiętajcie, że to jest matka i córka. I tutaj mam nawet pozdrowienia jeszcze nawet od męża, także super, dzięki, piękne. Yy, bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że coś w skrytce jest. A tutaj jeszcze właśnie od widzek, które oglądają mnie chyba od początku, yy, no to to już jest w ogóle coś fantastycznego. Ale kartkę też mam. Czy to się w ogóle jeszcze nagrywa? Brian, jak tu siedzisz, to mógłbyś przynajmniej y, mówić, czy się nam nagrywa. Jeszcze się nam nagrywa. Dobra, a tutaj kartkę mam y, od dziewczyny, która ma kanał, słuchajcie, i na pewno y, serdecznie Was y, zapraszam. To jest Monika Fac. Też przepiękna kartka. Popatrzcie. Taka odstająca. Kiedyś będzie fenomenalną pamiątką. Także Monia, serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję, bo Monia otworzyła, słuchajcie, swój sklepik, o którym marzyła. Jest to sklepik na Facebooku. E, wpiszemy Wam z Brianem, e, no to żeby ją znaleźć właśnie, e, żeby Moni sklep znaleźć. I dostałam dwa prześliczne kolczyki. Chciałam pokazać, to jest y, zegar. Nie wiem, czy to będzie widać. Wiecie co, zrobię Wam po prostu zbliżenie. Takie kółeczka i tutaj jest, to są y, zegar. Tutaj mam y, godziny po prostu, rzymskie godziny. Prześliczne, takie y, malutkie, nie, nie lub takiego wielkiego, wiecie, że na co dzień po prostu mogą być. I właśnie to też jest stal chirurgiczna. Monia ma, tak?
Nie było widać tych.
Aha, nie było ich widać. Emila mówi, że nie widzieliście, także za chwilę Wam pokażę zbliżenie. Super, y, że mówisz. I Monia ma sklep online, biżuteria ze stali chirurgicznej, biżuteria rodowana, biżuteria, słuchajcie, pozłacana.
Także fajnie, bo tutaj mam jej reklamę. Za chwilę Wam też zbliżę razem z tymi kolczykami i wypadły mi tu takie maleńkie choinki. Zobacz, Emilia, takie cuda. Będziesz mogła je sobie nakleić, jakąś pracę zrobić, tak? Cieszysz się? Cieszę się. I były jeszcze dwa cukierki, które oczywiście zaraz zostały zjedzone. Ja y, dosypuję kawę, y, cukier do kawy, bo mleko już wjechało i za chwilę sobie zobaczycie, co przygotowałam dla Was jeszcze w tym filmie. Emilia została moim operatorem. Ej, dlaczego ja jestem jeszcze w tym fartuchu? Mam gotować bigos, słuchajcie, zapomniałam zupełnie. Anka, oddaj fartucha. Masakra. E, dobra, zrzucam i jestem w swojej e, koszulce. To było z ostatniego lumpowego holu. Pewnie już jestem brudna, bo tu oczywiście gotowałam. Dzisiaj wleciała w ogóle zupa y, krupnik i były ryby. Także taki był obiad. Stąd tu takie całe zamieszanie. Ja za chwilę będę jeszcze robić bigos na weekend, bo wiecie, że bigos to jednak musi troszeczkę popracować, odstać swoje, żeby był najlepszy na świecie. Ale najlepsze na świecie to jest ta kawa. I ja ją dostałam, Gosia dostała ją na pewno z Włoch. To jest <clears throat> pewne, bo Gosia ma rodzinę we Włoszech i ona jak jestem u niej, to ona często albo jakieś winko, albo właśnie czekoladę, albo kawę, albo jakiś y, środek czystości. Także tak wygląda kawa Lavazza Creme Gusto. Przepyszna, przepyszna. Ja po prostu powiem Wam, że już mam tak na dnie. Yy, także tak, tam sobie przysypałam. Moja szafka pęka w szwach, wiem. Ale tam już po prostu jest y, część zakupów y, świątecznych porobione. Tutaj też dzisiaj, słuchajcie, jedziemy robić... Co robimy? No powiedz. Pierogi! <laughs> Zapomniałaś.
I w przedszkolu będziemy robić.
Pierniczki! Tak jest, ale tutaj y, wałki Emila przygotowała, bo jedzie do cioci.
Tak.
No ja też. Y, no, lecimy z pierogami. Dzisiaj będą robione na Wigilię uszka i właśnie to jest słynna ciocia M, którą serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że mnie ogląda, jest moim y, wytrwałym widzem. Także dzisiaj będzie, wy będziecie oglądać film, a my będziemy lepiły pierogi, będziemy plotkować, śmiać się i żartować. E, tutaj mam przyniesione, coś chcesz powiedzieć, istota mała?
I jeszcze na dodatek poprosimy ciocię Martę, żeby nam dała stary do reklamówki dla taty. Dobra.
<laughs> Pierogi ze cztery dla taty, tak? Ciocia nam da, kochanie, bo będziemy robić je też na Wigilię, wiesz? Przywieziemy, zamrozimy je. Także tak. Yy, dzisiaj jest akcja pierogi. Dajcie znać, czy wy już macie zamrożone i zrobione, gotowe na Wigilię. Wiem też, że mówię, nie dla wszystkich Wigilia jest dniem wyczekiwanym, bo piszecie mi tutaj, dostałam maili, dużo y, takich dość y, osobistych, także ja się łączę z wami całym serduchem, żeby jednak nie było tak smutno, źle, y, bo ja wiem, wiem, że Wigilia potrafi być smutnym dniem, ja to przerabiałam przez lata, także Yy, naprawdę serdecznie Wam współczuję. No i po prostu to trzeba przetrwać, trzeba przeczekać, przyjdzie lepszy czas i pamiętać, yy, że należy cieszyć się z tych małych rzeczy. Dobra, yy, byłyśmy też w Dealzie, ale ja specjalnie poszłam po coś takiego i to jest, słuchajcie, pasta, która ma być do wszystkiego. Jest ona zachwalana yy, i ja jestem bardzo ciekawa właśnie, słuchajcie, to jest tak drobny maczek, że ślepo matka chciałaby Wam przeczytać. Uwaga, postaram się. Do czego to jest? Wiem, że to kosztuje pięć złotych i ta, tą pastą możecie tak. Odpowiednie na rondle, blaty kuchenne. Wystraszy! O! <laughs> Dziękuję Ci, dziecko kochane. Słuchajcie, patrzcie. Ja się skupiłam tutaj, czytam, a ona mnie podeszła z boku. Przepraszam, że krzyknęłam, ale to było takie naturalne. Dobra, mam lupę. <laughs> O Boże, jak tym czytać, Emila? Grille, płytki ceramiczne, szkło, prysznice, meble. Uuu. Meble ogrodowe, yy, lakiery, mosiądz, rdze. Słuchajcie, to jest faktycznie jakaś bardzo, bardzo... No ja jestem ciekawa. Yy, wiecie co, ja będę chciała spróbować moją płytę indukcyjną, bo na pewno można płytę, można zlew. Także prysznic. Powiem Wam, jak się to spisuje. Jeśli ją macie, to po prostu yy, dajcie znać. To jest ta z Dealza za piątkę. Wzięłyśmy sobie oczywiście skrzatów, jest mało w tym domu. Trzeba było wziąć jeszcze jeden skrzat. Tak w ogóle to się uparzyłam dzisiaj i mam nowe oparzenie. Jak się gotuje, to tak jest. Tu jest taki piękny skrzacik. I mamy też bałwanka. O, tu już tea light wylądował, słuchajcie. Bałwanka na tea lighty, także będziemy palić normalnie świeczkę i będzie się fajnie przez to wydobywało światełko. No i oczywiście, że żeśmy poszły bez torby, trzeba sobie radzić. To wzięłam, Milunia pomalutku, żebyś mi nie wyliła. Taki duży pojemnik. Uah! Ej, sama te, <laughs> same akcje w tym filmie. No ale dobra, lecimy na żywo, tak jak mówiłam. A jeszcze to my kupiły faktycznie. Kolejna posypka. Taka, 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 taka. I tutaj są pisaczki jeszcze właśnie, też takie do tych naszych pierniczków, bo pierniczki też będziemy piekły. Także tak, a tutaj przed y, sobą mam jeszcze fajne książki, które Wam chciałam, znaczy ja je odkopałam po prostu gdzieś tam z czeluści mojej biblioteczki, bo sobie o nich przypomniałam i za chwilę Wam pokażę, y, co teraz sobie tak będę czytała i to nie tak dogłębnie, tylko tak trochę po łebkach, y, żeby wrócić, żeby się wprowadzić w ten nastrój świąteczny już. Dobra, wracając do książek, to oczywiście Agnieszka Maciąg. Nie wiem, jak działa na Was, ale mnie ta kobieta uspokaja. Yy, dodaje takiej, nie dość, że właśnie takiego spokoju, to jeszcze trochę takiej pewności siebie, że jednak to wszystko minie, to co złe minie, że trzeba się skupić na tych małych rzeczach, że yy, naprawdę nie jest tak źle, jak my to zawsze myślimy. I ona naprawdę potrafi właśnie we mnie tak zejść. Ja mam też jeszcze jedną taką przyjaciółkę, która jest w Stanach. Ona od lat, ona wygrała, jej rodzina wygrała y, kartę, zieloną kartę. Nie wiem, czy mnie oglądasz, Iwonko, ale serdecznie Cię pozdrawiam. I wyjechali całą rodzinę lata temu do Stanów i nie wiem, jak się to dzieje, że, bo my nie rozmawiamy ze sobą y, tak, żeby rozmawiać na przykład raz w tygodniu, czy też żeby było coś systematycznego, tylko Iwona mm, dzwoni do mnie zawsze wtedy, kiedy ja mam tą słabą siłę i słuchajcie, to co ona potrafi swoim y, głosem, tembrem głosu, wiecie, y, siłą głosu, ona tak delikatnie, ale kiedy trzeba, to podniesie ten głos, y, to jak ona opowiada, mówi, to po prostu działa na mnie krzepiąco. Nie, nie, nawet nie o tyle y, podczas tej rozmowy, tylko ja potem y, analizuję sobie, bo ja w ogóle jestem człowiekiem, który analizuje totalnie, dogłębnie bardzo dużo rzeczy i to nie jest też takie dobre, bo ja rozkminy robię na tysiąc sposobów, ale właśnie po tych rozmowach y, z Iwonką y, ja przemyślę, jeszcze raz sobie wszystko układam i zawsze, absolutnie zawsze ona dodaje mi siły, dodaje mi spokoju, dodaje mi wiary w siebie. Tak samo było teraz, kiedy parę dni temu miałam po prostu raz, że bardzo nieprzyjemną sytuację. Miałam o tym nie mówić, słuchajcie, zostałam po prostu okradziona e, przez inną kobietę. Notabene, słuchajcie, kobieta kobiecie, dla mnie to jest po prostu taki absurd. E, no i ja ze swoją łatwowiernością, naiwnością, możecie to nazywać jak chcecie, e, przesłałam pani pieniądze za towar. Ten towar nie dotarł do mnie i już nigdy nie dotrze. Byłam na policji, zgłosiłam to, aczkolwiek takich spraw, słuchajcie, jest tak i nie wiem, co w tym, z tym zrobią. Nie mam żadnej pewności, że ja te pieniądze odzyskam, a to nie były wcale małe pieniądze, także przestrzegam Was yy, przed yy, zakupami online. No ale słuchajcie, ja teraz choćby yy, wysyłałam właśnie jednej z Was portfel, gdzie też się nie znamy. Ona znała mnie tylko tyle z filmów. Yy, zaproponowała, że, od, yy, że odkupi ten portfel. Ja ten portfel sprzedałam dokładnie za te pieniądze, które yy, ja, za które je kupiłam. Oczywiście dostałam dziesięć złotych. Yy, no to ja już nie miałam na to wpływu, bo ja podałam cenę, dostałam dziesięć złotych więcej, yy, gdzie dopisek był, że na czekoladę. Także dziękuję pięknie, aczkolwiek ja nie chciałam absolutnie zarobić na tym portfelu, chciałam po prostu, żeby ona się cieszyła. Nie odesłałam go do firmy, a odesłałam do dziewczyny, no i mogłam zarobić, faktycznie mogłam zarobić, bo nawet stówkę. Może być może ona sobie, choć mówię absolutnie, że nie, że zostawia go, zarobi na tym, nie, nie obchodzi mnie to. Ja y, byłam fair i z tego się czułam, po prostu cieszyłam, a tutaj y, pani, kobieta, matka, siostra po prostu zabrała te pieniądze ode mnie i twierdzi, że to nie ona, że ktoś się podszył i takich sytuacji to jest teraz tak. Także trudno, no ja dostałam po klapsa od losu, y, muszę trochę zmienić nastawienie i przestać ufać ludziom, ale to jest bardzo, bardzo ciężkie dla mnie, także tak się stało.
Yy, wracając do książek, to właśnie Agnieszka Maciąg, ona tak działa też na mnie bardzo yy, wyciszająco, yy, podnosząco i mam nadzieję, że znacie Agnieszkę Maciąg, bo warto by było właśnie yy, sięgnąć po te książki. To nie, nie musicie tego, to są książki, których absolutnie nie musicie czytać od deski do deski, to są naprawdę książki yy, ciężkie. Ja wiem, że one nie są nie wiadomo jak tanie, ale warte, bo wracamy do nich. Po prostu to nie są książki, żeby przeczytać od A do Z i wszystko wiecie i możecie podać dalej. Nie, to są przepisy, to są właśnie podpowiedzi, jak fajnie żyć, z czego się cieszyć, że to życie mimo tych kłód pod nogi potrafi być fajne. Tutaj akurat mam, wyciągnęłam książkę, ponad sto przepisów w tej książce jest i to jest właśnie magia świąt, smak świąt. Takie piękne wydanie. Ona, to książka chyba jest, nie wiem, czy to nie jest ta z tych najnowszych. I ona, yy, słuchajcie, sama jako jedna kosztuje około sześćdziesiąt złotych, ale na pewno jak yy, popatrzycie sobie na stronach choćby Allegro, to tam możecie kupić dwie i już jest taniej. A nie wiem, ile kosztują na, yy, no, w, w księgarni. Musiałybyście sobie po prostu wygooglować. Wiem, że też możecie kup-, odkupić po prostu te książki od innych ludzi, bo są też strony, gdzie sprzedają książki. I ja jeszcze sobie wzięłam Dom pełen miłości, też bardzo fajna książka, też y, mnóstwo y, no, pomysłów na y, obiady, ale fajnie. Ona ma taki spokój, spokój w y, sobie, taką y, wiarę, że jednak wszystko się da, wszystko można, tylko trzeba po prostu najpierw zrobić porządek w głowie. Także ja Wam bardzo, bardzo, on, tych książek jest y, więcej, y, ale ja Wam zachęcam, bo Agnieszka Maciąg naprawdę przefajna kobieta, przewartościowała swoje życie, dużo zmieniła, bardzo dużo zmieniła. Jest też na YouTubie dużo różnych właśnie wywiadów też z nią, także możecie sobie wygooglować Agnieszkę Maciąg i myślę, że będzie na Was tak samo właśnie. Emila, nie skacz, bo mi skacze cały telefon. Okej? Dobra. Że też zadziała na Was tak krzepiąco. A teraz wiem, że zaczyna się nerwowy czas, więc nie mówcie, że nie jest nerwowy, bo świąteczny czas zawsze jest nerwowym czasem. Ale to się wszystko da poukładać, yy, tylko po prostu może jakiś dobry plan i, i dacie radę. No i jak obiecałam, tak pokażę, tak wyglądają kolczyki. Słabo mi się zoomuje to wszystko. O, widać, piękne, widzicie? Takie minimalistyczne, ale właśnie przez to będą mogły być noszone cały czas i do wszystkiego będą pasowały. E, tak wygląda właśnie reklama sklepu e, naszej Moni. Proszę bardzo. Tu, ten kanał Monika Fac. Polecam serdecznie. Tak wpisujecie, jak tutaj piszę. I tak samo znajdziecie ją na Instagramie i na Facebooku, bo właśnie na Facebooku sprzedaję właśnie e, tą stal. Stal, słuchajcie, to te mm, biżuterię. Biżuteria ze stali chirurgicznej, rodowanej, pozłacanej.
Takie cudeńka, jeśli się y, właśnie chcecie zaopatrzyć, to proszę bardzo. Monia, dziękuję Ci, bo naprawdę są prześliczne. Zrobiłaś mi mega niespodziankę. Dziękuję też za kartkę. I tu chciałam Wam jeszcze pokazać yy, odżywkę, która mi pomogła, żeby te włosy nie wyglądały jak siano, słuchajcie. No bo wiecie, że to szczypiorek jak nic. Także psit, psit, psit na suche umyte włosy, tylko trzeba nią po prostu poczepać i one już tak sucho nie wyglądają. No wiadomo, że są mocno yy, zniszczone. Ja włosy suszę. Już teraz nie prostuję. Wałki leżą, czekają na akcję yy, pierogi. Bo też miałam tą, ale nie. Nie wiem. No nie. Wolę tą. Jeśli mam wybrać tą czy tą, to stanowczo biorę tą. Kubek, kawa pojechała. Powiem Wam, że Włosi to wiedzą co.
Nie znalazłam wszystkiego, tylko jedną.
A, jeszcze choineczkę znalazła. Ja przedtem mówiłam Wam, że gwiazdki to przecież choinki, jakby Emilia mnie tu poprawiała, nie?
Jedną tylko.
I jedną tylko znalazłaś, to zaraz rozglądniemy się, bo chyba było więcej, żebyś mogła sobie poprzyklejać i porobić różne rzeczy. Także dobra, serdecznie Was zachęcam do odwiedzenia sklepu koleżanki, która ma kanał. No i oprócz tego spełniła swoje kolejne marzenie. Emilia tu otworzyła, słuchajcie, dzisiaj dziesiąty, Matki Boskiej Pieniężny.
Mi Mikołaj!
Mikołaj! O, zobaczcie tam. Tak, tam jest cukier z Biedronki, który upolowałam wtedy na promocji. Kule, bo Brian miał problemy z nogą, więc przywiozłam je od mamy. Kwiatek, który czeka na przesadzenie, bo coś mu się dzieje, o żółtną liście. Tak.
Mogę zjeść?
Możesz zjeść smacznego, kochanie. Yy, tam wyżej są ciuchy, które spakowałam po Filipie, tam są kurtki i wszystko jedzie do, yy, do dzieci po prostu dalej, zostaną przekazane. Tutaj są, yy, tu w tym worku są, co jest? Nakrętki z butelek zostaną przewiezione do rąk osoby, która po prostu ich potrzebuje. Tutaj mój Brian oczywiście powiesił swetr i tak sobie pięknie wisi. Tutaj znalazłam, znaczy znalazłam, wiecie co? Zepsuł mi się zegar i zostało mi takie coś, a bardzo, bardzo mi się podoba. No i właśnie mówiłam do męża, że yy, kupiłam sobie lusterko, a i ten vlog będzie i długi i w ogóle, no ale dobra. Kupiłam sobie jakiś czas temu lusterko i do dużego lusterka dostałam małe lusterko. I tak myślę, że jakby tak tu, wiecie, dałam chłopu robotę, nie? Także musi wydobyć to lusterko z tego i jakoś zamontować tu. Ono jest powiększające, ale nie o to chodzi. Po prostu, żeby było coś wypełnione, żeby tu coś właśnie z tego fajnego wyszło. Ej, a co ty miałaś? Ty zjadłaś czekoladkę, nie pokazałaś, co miałaś?
A co tu?
A no to tu, słuchajcie, tu zobaczycie. O, co tam było?
No takie listki.
Aha, no, listki. Jakbyście chcieli wiedzieć, co było w kalendarzu adwentowym, to były listki. Tu już prawie złożone całe puzzle. Pamiętajcie, wybierzcie zdjęcie, które będzie miało dużo szczegółów, żeby było łatwiej ułożyć. A ma wyglądać w całości, tak? Pięknie.
Teraz cóż.
I za chwilę otworzymy jeszcze kalendarze. O, podasz mi?
Dobra, dziesiątka. Została nam dziewiątka też nie wypita, widzisz? Taka jestem systematyczna. Dobra, matka, czytaj, co to jest. Czarna herbata. No, tak piszę. Wreszcie wypiję coś normalnego. Powiem wam, że mam dość tych smakowych. A, a zaległa dziewiąt, dziewiątka?
O! Kotek tu jest.
O, kotek tu jest, no widzisz.
A tu gwiazdka.
No, małe, a cieszy. A tu jest herbata czarna, poziomka z wanilią.
I jest małpaczko i papuszka.
Nie lubię tej herbaty, już wiem, bo raz ją kupiłam w całości i... Mm-mm. A jeszcze papuszka jak u nas. Nasza papuszka też tu jest. O, proszę bardzo. Siedzi tam. A wczoraj mieszka, e, mieszkała. Wczoraj latała po całym domu. Tata ją wypuścił i frunęła normalnie jak szalona po całym domu. Dobra, za chwilę skreślamy dzień i żegnamy się z wami. Są...
Truskawka i malina.
Pachnie? Dobrze, już pokażemy.
Różowa!
No dobra, to pokażemy najpierw kulę. Tu jest kula. Prześliczna, różowa. Tak, Emila już się nie może doczekać wanny, ale oczywiście gdzie tam jeszcze? A tutaj chciałam, pytania są yy, o moją gwiazdę betlejemską, to słuchajcie, o tu. Tak się właśnie robi od spodu z liśćmi, więc nie wiem, czy ona była przemarznięta, czy o co jej chodzi. Ale no na razie jeszcze są liście, ale pamiętajcie, że mi się nie uda. Choć mam sąsiadkę, która ma już, powiem wam, nie wiem ile lat ma y, tą swoją gwiazdę betlejemską, ale jest, y, słuchajcie, wyżej niż kolano i, i pięknie jej kwitnie co roku. Nie wiem, jak to robi. Jeśli chodzi o moje kwiatki, to tu wam pokażę. Słabo. Po prostu ta, to jest zły czas do nich, do nich, dla nich. Żółkną, słabną i, i naprawdę, widzicie, jakie zasychają. To po prostu jest ciemno. Także nie zrażajcie się, bo to jest naprawdę niedobry czas dla kwiatków, ale pomału dacie radę. O, tutaj mój bananowiec. On chyba był przelany w ogóle, to muszę go sprawdzić, co tam u niego słychać, ale to nie jest dobry czas dla... A, i tutaj, o, teraz to pokażemy. To coś! Jesień, zima, czyli żółte lepy muszą być. To jest must have, bo ja przelewam kwiatki i one po prostu potem mają te swoje yy, muszki. No. Jezu, ziemiórki. Paskudne ziemiórki. Z góry oczywiście leci pies. Tutaj yy, mocno tika nam ten zegarek, który został włączony, ale powiem wam, że kazałam <laughs> wieczorem Brianowi.
Patrzcie do góry.
Nie wiem, czy u was wiszą ręczniki na poręczy, ale u nas tak, a tam tutaj <laughs> ktoś nas obserwuje, Fido. Tak. Dobra, Emila, skreślaj ten dzień. Fido sobie tupta. Tak jest, słuchajcie, dwa tygodnie do Wigilii, pięknie, ładnie. Emilka, jeszcze przesuniesz nam choinkę? Tylko nie wyrwij jej znowu, tak jak tamtym razem. Na dziesiątkę. Dzień dobry, przyszedłeś się przywitać. Dzień dobry, dzień dobry, Fiduś. Fiduś, a co ty taki? Nic nie widzisz. Halo, kucyka ci uczeszemy, będzie źle, nie? Dobra, dobra, tyle. Słuchajcie, żegnam się z wami właśnie yy, tym pajacykiem, łapkami Emilii i trochę pieskiem. Do zobaczenia, życzę wam miłego weekendu. Odezwijcie się yy, w komentarzach i pamiętajcie, że jak wy sobie oglądacie film, ja plotkuję i lepię pierogi, także mm, buziaki, pa pa!